Problem niedożywienia dzieci dotyczy wielu polskich miast. W Radomiu do walki z tym zjawiskiem włączyło się Centrum Młodzieży Arka.
Kiedy jeszcze żył w Radomiu świętej pamięci ksiądz biskup Chrapek, on zawsze mówił, żeby w Radomiu nie było dzieci głodnych, ludzi opuszczonych. I musimy zrobić wszystko, aby tam na górze nie powiedzieli nam, że tu nic nie zrobiliśmy. Te słowa mi jakoś tak bardzo zapadły w serce i powiem szczerze, że ta stołówka, która powstała rok temu, dzięki pomocy bardzo wielu ludzi z kraju i z zagranicy,
W dwa tysiące dwunastym roku stowarzyszenie otrzymało od gminy miasta Radom trzysta tysięcy złotych. Środki te zostaną przeznaczone na dożywianie dzieci.
natomiast dwieście dzieci finansujemy dzięki naszym darczyńcom, jakim są wszyscy, którzy wpłacają jeden procent z odpisu od swoich podatków.
Dbamy o to, aby dzieci, których sytuacja ekonomiczna w domu jest dosyć trudna, przynajmniej jeden posiłek dziennie mogły spożyć właśnie w świetlicy.
Dzieci, które biorą udział w zajęciach organizowanych w siedzibie Arki, mieszczącej się przy ulicy Chrobrego, również mogą liczyć na posiłek.
Na początku w sumie nie mieliśmy żadnych, żadnego jedzonka dla nich, natomiast zobaczyliśmy, że jednak pytają, czy jest coś do jedzenia. No i taki pomysł się zrodził wtedy od Rafała Graczyka, też ze mną współpracuje, i zrobiliśmy zupę. Także to tak na, na początku sami gotowaliśmy kilka dni. No i wiadomo, później do księdza, do prezesa, czy jest taka możliwość z, zorganizowania jakiejś zupki tutaj dla dzieciaków.
Centrum Młodzieży Arka nie działałoby tak prężnie, gdyby nie zaangażowanie wielu wolontariuszy. Wśród nich jest kucharz Marcin Figarski.
Wolontariuszem jestem już tutaj piąty rok. Na chwilę obecną jestem teraz pracownikiem już od roku czasu. No, bardzo lubię to, to robić, pomagać teraz w tym momencie innym, gdyż kiedyś ja tą pomoc uzyskałem i no, w jakiś sposób mi to sprawia satysfakcję i przyjemność. Wyjeżdżam mniej więcej ponad pięćset posiłków w formie zupy i suchego prowiantu. No, są to bułki z wędliną, z sałatą, ogórkiem czy pomidorem, jak również i bułki słodkie z jogurtami, no i, i zupa.
Koszt jednego posiłku to zaledwie trzy złote. Nasze wsparcie finansowe może zapewnić dzieciom zdrowy rozwój. Właśnie dlatego powinniśmy wspierać tego typu akcje.
To jest wielkie dobro, które procentuje dzięki zaangażowaniu bardzo wielu ludzi i myślę, że tam kiedyś na górze nie powiedzą nam, że tu w Radomiu nic nie zrobiliśmy dla głodnych dzieci.